Sięgniemy sobie do Ewangelii Jana. Czytać będziemy słowa na pewno nam znane bardzo dobrze. Nieraz mogliśmy już je słyszeć, dosłownie nieraz, niejednokrotnie, wielokrotnie. Ale czy zawsze mamy właśnie zwracamy uwagę na to, co jest napisane, co powiedział nasz Pan Jezus Chrystus. Ludzie wierzący szczycą się właśnie tym, my też jesteśmy wierzącymi i cieszymy się, jesteśmy naprawdę zadowoleni z tego, że mogliśmy otrzymać coś, na co nie zapracowaliśmy, bo też i nie mogliśmy na to zapracować. Przyszedł na ziemię ten, który wykonał wszystko, abyśmy my mogli to rzeczywiście osiągnąć, aby to stało się naszym udziałem. Gdyby nie przyszedł nasz Pan Jezus Chrystus na tą ziemię, to wiemy, że naszym udziałem byłaby tylko doczesność. Żylibyśmy tutaj docześnie, myślelibyśmy tylko docześnie i na tym by się zakończyło nasze, nasze życie. Moglibyśmy powiedzieć, marne życie zakończyłoby się na marnym e, działaniu doczesności. Ale jesteśmy wdzięczni Bogu, że przyszedł nasz Pan Jezus Chrystus, który przyszedł dać wieczne życie. I tak jak powiedziałem, ludzie wierzący szczycą się tym, no, e, mówią innym o tym, no, ja mam życie wieczne, Bóg dał mi życie wieczne. Ale co robią właśnie z tym życiem wiecznym? Czy pilnują życia wiecznego? Czy cenią sobie życie wieczne? Czy nie skręcają czasami z powrotem ku doczesności, a diabeł nadal mówi, nie przejmuj się, masz życie wieczne. Kiedy ma człowiek właśnie życie wieczne? Czy życie wieczne od tak człowiek sobie ma? Tu będziemy mogli właśnie czytać słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa, który, wiecie, pokazał to w bardzo jasny i prosty sposób, kiedy człowiek rzeczywiście ma to życie wieczne. I możemy powiedzieć, od czego to jest właśnie uzależnione, że człowiek je ma. Czytamy tutaj w tym szóstym rozdziale, nie będziemy go czytali od samego początku, można byłoby rzeczywiście dosłownie cały czytać, bo mamy tutaj o tym chlebie, najważniejszym chlebie, który człowiek mógł otrzymać, dzięki któremu człowiek może właśnie żyć. Ale mamy tu właśnie te słowa naszego Pana Jezusa i przeczytam je od czterdziestego siódmego wersetu.
Kiedy Pan Jezus właśnie mówił do, tym, do tych ludzi, tłumaczył im to, no niestety oni nie mogli tego zrozumieć, nie mogli tego pojąć, byli wręcz raczej w sobie gdzieś, można powiedzieć, jak to Słowo Boże mówi w pewnym miejscu, rozpiłowywani. No jak On może w ogóle tak mówić, jak On może nam dać swoje ciało do jedzenia. A nasz Pan mówi tak: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ma żywot wieczny. Ja jestem chlebem żywota. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i poumierali. Tu, na, tu natomiast jest chleb, który zstępuje z nieba, aby nie umarł ten, kto go spożywa. Ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Jeśli kto spożywać będzie ten chleb, żyć będzie na wieki. A chleb, który ja dam, to ciało moje, które ja oddam za żywot świata. Wtedy sprzeczali się Żydzi między sobą, mówiąc, jakże ten może dać nam swoje ciało do jedzenia? Na to rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję, tak i ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Taki jest chleb, który z nieba zstąpił, nie taki, jaki jedli ojcowie i poumierali. Kto spożywa ten chleb, żyć będzie na wieki. To mówił, gdy nauczał w synagodze w Kafarnaum. Możemy widzieć rzeczywiście reakcję tych ludzi, którzy byli w sobie rzeczywiście oburzeni. Jak On może dać nam swoje ciało do jedzenia? My właśnie tu się zastanowimy nad tym, bo Pan Jezus, zobaczcie, powiedział wyraźnie, człowiek może sobie mówić, wmawiać, ale to i tak nic nie da. Samo wmawianie sobie, że ja mam życie wieczne, ale na czym oparte jest moje życie wieczne? Co Pan Jezus pokazał na temat życia wiecznego? Od czego On uzależnił to życie wieczne? Wiecie, wróg jest perfidny. Wróg może powiedzieć tak, no wiesz, twój Pan powiedział, że zaprawdę, zaprawdę, kto wierzy we mnie, ma żywot wieczny. Temat załatwiony. Więcej nic nie musisz robić, nic, dosłownie nic. Starczy, że wierzysz. No, super fajnie. I możemy powiedzieć niestety, ale dzisiaj wielu na tym tylko poprzestaje. Ja wierzę. Możesz napotkać człowieka, który mówi: ja wierzę, ja wierzę, ja wierzę w Jezusa, ja wierzę w Jezusa, ja wierzę w Jezusa. No, mam życie wieczne, ja wierzę, Pan tak powiedział. Jasne, Pan tak powiedział, ale czy Pan na tym zakończył?
Tu, czy człowiek właśnie tutaj się nad tym zastanawia, czy Pan zakończył właśnie na tym tylko elemencie. Jeśli we mnie będziesz wierzył, to masz życie wieczne zapewnione. Wiecie, diabeł nie chce pokazać całości człowiekowi. On mu nie przeszkadza, jeśli człowiek tylko uchwyci się tego. No, wierzysz, no, masz życie wieczne zapewnione. Że człowiek, gdy się tego uchwyci, no, wie, że nie muszę się bać, nie muszę się mu napowiedzieć, lękać czegokolwiek. Na pewno mam życie wieczne. Nie, widzimy tutaj właśnie wyraźnie. Pan Jezus pokazał wyraźnie tym ludziom. On to im wytłumaczył. My możemy powiedzieć, On im to dosłownie wyłożył. Na podstawie czego oni mogą mieć życie wieczne. Oni nie osiągną życia wiecznego na podstawie, na podstawie tego, że będą chcieli próbować przestrzegać przykazania. Że oni będą chodzić do synagog, że oni będą składali ofiary. Pan Jezus pokazał, że On jest życiem wiecznym i karmienie się Nim. Nie, możemy powiedzieć od jakiegoś dnia tylko do jakiegoś tam tylko dnia, a potem człowiek no mówi, no już się najadłem, już się nakarmiłem, już mi wystarczy, już jestem nasycony. Nie, możemy powiedzieć, piękne jest to, że naszym Panem Jezusem Chrystusem nie idzie się przejeść. Bóg dał nam tak wspaniały i cudowny pokarm, którym się nigdy nie przejemy. Z powodu którego my nigdy nie powiemy, że no już jestem taki pełen, ja już nie dam rady. Nie, możemy zobaczyć naszego brata apostoła Pawła, który karmił się, tak się mocno karmił i on mówi, że jeszcze nie, nie dość mu. On jeszcze chce więcej z tego pokarmu, on jeszcze chce bardziej tego Chrystusa poznawać. Jeszcze więcej i więcej. Możemy to zobaczyć, jak to jest właśnie piękne, co uczynił Bóg. Ale wróg chce to zakryć. Najadłeś się, Bóg mówi, wystarczy ci. Teraz ci już wystarczy, teraz nie musisz już się karmić Chrystusem, no, no wystarczy ci przecież, no wierzysz i też ci wystarczy po prostu. Poprzestań na tym. Ale widzimy, że nasz Pan Jezus Chrystus mówi, kto spożywa. Możemy powiedzieć, kto nieustannie spożywa. Kto nieustannie karmi się Jezusem Chrystusem, ten ma życie wieczne. Tak jak powiedziałem, my nie zapracowaliśmy na to. Nic nie możemy do tego dołożyć, my możemy tylko czerpać i być Bogu wdzięczni, że On dał nam możliwość w ogóle czerpania z tego. Ale możemy zobaczyć, jak musimy być tutaj czujni, trzeźwi w tym. Bo wróg nie próżnuje, wróg nie śpi. My możemy się położyć, możemy tak sobie to określić, ale wróg się nie kładzie, nie śpi. On działa w każdym kierunku, żeby człowieka oszukać, zwieść, żeby człowiek no, zaczął mu napowiedzieć sobie popuszczać, odpuszczać. No, po, po, powiedziałby sobie, no wystarczy mi już Chrystusa. Tak jak widzimy Izraelowi w końcu można powiedzieć to, co otrzymali przez samego nieba. Nie oni zasadzili przecież mannę. No gdyby sadzili tą mannę, mogliby sobie powiedzieć, no zbrzydła nam już ta manna. Ale otrzymali coś z nieba. Oni się przyjedli tym, co było z nieba.
Tu wróg też chce człowiekowi pokazać, no nie, nie musisz aż tyle, no zobacz, no nie, nie przesadzaj, że tyle tym Chrystusem będziesz się karmił, no możesz sobie już teraz odpuścić, no już tyle się nakarmiłeś Chrystusem, no teraz spójrz na siebie, spójrz na, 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 na twoje teraz moje działania. No i człowiek może gdzieś przysiąść. I wtedy człowiekowi pozostaje tylko wmawianie sobie, no przecież wierzę, bo mam przecież wieczne życie. Ale czy karmisz się dalej? Wiecie, tym będziemy chcieli się chcieli dzisiaj wspólnie razem zająć właśnie tym karmieniem się Chrystusem, nieustannym. Czy my, możemy powiedzieć, pamiętamy o tym? No, o fizycznym pokarmie nie trzeba nam, możemy powiedzieć, przypominać. Tu każdy może powiedzieć, że nikomu z nas nie trzeba przypominać o fizycznym pokarmie, że trzeba coś w, dniu, w czasie dnia zjeść. Nasz organizm szybko nam, można powiedzieć, to sygnalizuje, że po prostu trzeba coś zjeść. Ale zobaczmy, można powiedzieć, sferę, można powiedzieć, duchowego, można powiedzieć, właśnie życia, że tu diabeł tak działa. Tu on nie przeszkadza nam, on nie, nie powoduje w nas, można powiedzieć, to, że my zapominamy fizycznie, żeby zjeść. Ale tam on chce działać, chce, można powiedzieć, tak czyni, żeby człowiek gdzieś nie myślał o tym. A tak jak powiedziałem, żeby pomyślał raczej w, od drugiej strony. No już tyle się najadłem, no już na tyle zgromadzeniach byłem, no już tyle kazań słyszałem, no już tyle czytałem Biblię, no już nie muszę tyle. Czy rzeczywiście nie muszę? Czy to człowiekowi wyjdzie na dobre? Czy będzie mógł powiedzieć na końcu, że ma naprawdę życie wieczne? Bo tu Pan Jezus je dokładnie, zobaczcie, naprawdę dokładnie uzależnił, od czego zależy życie wieczne. Żeby człowiek je miał, mógł stanąć przed Bogiem z tym właśnie wiecznym życiem. Od nieustannego, możemy powiedzieć, właśnie karmienia się. Także niech nam Pan wspólnie razem pomoże zobaczyć właśnie to, to co tutaj nasz Pan Jezus Chrystus powiedział, jakie jest dzisiaj rzeczywiście tutaj nasze do tego podejście. Czy Chrystus rzeczywiście nam nadal tak pięknie smakuje? Czy On jest tym naj, najwyborniejszym smakiem dla nas? Czy czasami gdzieś już wróg nie zaczął nam powiedzieć, pracować w tym kierunku, że człowiek mówi, no już się już tak objadłem tym Chrystusem, no chciałbym jakiś inny smak poznać. No gdzie wiemy, poznają inne smaki. Nie wystarczy już im Biblia, można powiedzieć, oni chcą jakieś nowości, jakieś rzeczy, sięgają, tak jak nieraz słyszeliśmy, do internetu, wchodzą, zagłębiają się w internet, wyszukują jakieś nowości, no i dostają inny chleb.
Co się potem z nimi dzieje? Nieraz niestety widzimy, co się z takimi ludźmi dzieje, kiedy my sami na nich napotykamy. Widzimy, co ten chleb w nich powoduje. Odstępstwo, brak miłości, wszelkich innych napoj rzeczy, które Bóg dał, zawarł właśnie w tym chlebie. Możemy powiedzieć tych witamin, które Bóg jedynie w tym chlebie zawarł. W nich już nie ma tych witamin. Oni marnieją. Ale najgorsze jest to, że właśnie tacy ludzie nadal potem twierdzą, mam życie wieczne. Karmią się nie z, z tego, można powiedzieć, stołu pańskiego, oni karmią się chlebem pańskim, ale karmią się, można powiedzieć, rzeczywiście już chlebem demonów i mówią, że mają życie wieczne. Straszne to jest. Ale przez to my możemy zobaczyć, jak trzeba tu rzeczywiście się pilnować. Także to dzisiaj właśnie będzie takim naszym tutaj rozważaniem.